Dzień dobry.
Rękę wyciągnął. Cześć. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję. I będziesz tak jak ja, długo rencistą, zobaczysz, jak to jest.
Gratulować czy współczuć, ale wybierz co wolisz.
Otrzymując to muszę po prostu...
Czy pan ma ktoś, kogoś, który pomaga? Bo
Już, już zaraz biegnę, bo tam mi pomagają. Dziękuję bardzo.
Wdzięczności przez tyle lat współpracy.
Dziękuję bardzo. Ma swoją wagę. Dziękuję serdecznie. Tam, tam jest przejazd. Cześć.
Dziękuję Państwu bardzo za obecność. Teraz Państwu chciałem przedstawić hejnalistów tego, tego popołudnia. To jest Kapela Jazdowska. Kapelę Jazdowską powołała Justyna Lekść-Raubo, kurator programu Galerii Muzyki Centrum.
Witam pana ministra.
Panie dyrektorze, szanowni państwo, zawsze przyjemniejsze są przyjścia niż odejścia, ale odejścia bywają przyjemne wtedy, kiedy żegna się osobę, która ma taki dorobek jak pan. I muszę powiedzieć, że wszyscy, patrząc na to, co się panu udało, przychodząc tu tylko i wyłącznie na moment, a zostając na chwilę dłużej, musi budzić podziw. Zazwyczaj przy tej okazji pojawiają się różne refleksje związane z pojedynczymi wydarzeniami, przyjaciółmi, którzy są na tej sali. Dokonuje się różnego rodzaju podsumowań i one w pana wypadku powinny trwać bardzo długo. Natomiast zobaczyłem też na program dzisiejszego spotkania i zobaczyłem, że o szesnastej jest taki punkt otwarcie barów i z tego powodu muszę się skracać. Natomiast dwie rzeczy chcę powiedzieć przy tej okazji. Spotykamy się w pomieszczeniu, które jest nowym przedsięwzięciem, które udało się skończyć i które buduje na mapie nie tylko Warszawy, ale Polski nowy, bardzo ważny adres. Adres przede wszystkim dla sztuk wizualnych, ale nie tylko. Także do kontaktów, kontaktów tu w Polsce i kontaktów ze światem zewnętrznym, ze światem, do którego odległość, jak pan zaczynał, była niezwykle duża. W chwili obecnej jest już dużo, dużo skromniejsza. My wszyscy jesteśmy dumni z osiągnięć naszych artystów w Polsce i poza granicami kraju, ale wiemy też dobrze, że muszą być też te dobre adresy, te elementy infrastrukturalne, które powodują, iż o sukcesy jest łatwiej, ale potrzebują także tak, tak dobrych gospodarzy, jakim pan przez te lata był.
Chcę panu za to bardzo serdecznie podziękować, pogratulować, ale podziękować nie tylko od siebie, ale od tych, którzy stoją przede mną i wręczyć panu odznaczenie.
Panie ministrze, przepraszam, jeśli mogę dwa słowa. Dlatego, że
Pan dyrektor nie wiedział oczywiście.
nie wiedziałem. Jestem zakłopotany trochę, bo ta droga, którą po prostu się posuwamy, poruszamy, jest taką sinusoidą, bo jesteśmy pomiędzy wzlotami i upadkami. I po prostu ja między, między wzlotami, uniesieniami i poczuciem upokorzenia. Ja po prostu boję się w tym momencie, czy nie będę miał tego poczucia upokorzenia w sytuacji, w której instytucja moja nie otrzymała budżetu, który pozwalałby utrzymać tę instytucję.
To będzie drugi prezent, panie dyrektorze.
Na pewno. Dziękuję serdecznie. Dziękuję. Dziękuję. Ważna wiadomość za chwilę.
Ja tak jak, tak, ja tak jak zacząłem, powiedziałem, że mam dwie. Właśnie ta druga to jest nie tylko budżet, ale ten budżet troszeczkę czekał, bo czekał wniosek na elewację. I wczoraj podpisałem ten wniosek na elewację, więc pan dyrektor może jeszcze ostatnim ruchem rozpocząć kolejne przedsięwzięcie budujące estetykę tego miejsca z serdecznymi życzeniami.
Ale, panie ministrze, przepraszam, ja jeszcze tak zakrywam to, bo tutaj już, ja nie wiem, czy ja zasłużyłem, no bo co z tego, że, że za tą elewacją my możemy nie zrealizować programu, nie mamy pieniędzy na program. Panie ministrze, pan na pewno obiecał, tak? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, więc dziękuję za to zaszczytne odznaczenie. Mam nadzieję, że zasłużyłem w większym stopniu niż przed chwilą czułem. I jeśli można teraz, w związku z tym, że spotkaliśmy się tu no, z powodu świątecznego, po prostu tradycyjne właśnie to spotkanie przy jajku wielkanocnym. Ja prowadziłem to centrum do tej pory, także ja teraz poprowadzę stół właśnie z tym jajkiem, którego proszę po prostu, no jakby to powiedzieć, używać z najlepszą wiarą w dobre relacje pomiędzy ludźmi i wyniki tych dobrych relacji. Panie ministrze, jeśli można.
Proszę nie uciekać, tylko jajka.
No jak tu niszczyć instalację?